Dzisiaj na przykładzie tego samochodu rozłożę Ci temat konserwacji podwozia na czynniki pierwsze i dokładnie wytłumaczę, dlaczego nie lubię, abyście kupowali, albo inaczej, nie lubię kupować dla Was samochodów, które są skorodowane, ponieważ często nie da się przewidzieć lub przewidujemy już, że samochody są naprawdę mocno skorodowane. Co do tego egzemplarza, tutaj wiele elementów nas zaskoczyło, ale to nie jest takie oczywiste, więc zostań do końca, bo będę dodawał swoje komentarze. Niestety, część materiałów foto, wideo została utracona z racji zmiany telefonu, natomiast będę robił przerywniki, pauzy i będę tłumaczył, co zostało kupione, co miało być pierwotnie, co się finalnie wydarzyło, ile części kupiliśmy z ASO, bo tutaj bardzo dużo części polecało z ASO. Samochód wybrałem taki w dobrej cenie, w miarę, bezwypadkowy, dobrze wyposażony. Wiedziałem, że będziemy konserwować. Chciałem Wam oddać niezwykłe Toyotkę prostą do konserwacji podwozia, którą <laughs> prostą chodzi o to, że jest mniej elementów wyposażenia, co bardzo mocno skomplikowany pojazd, ale to będziecie widzieć od spodu, ile tutaj jest elementów, ile musiało być odkręcone. No i myślę, że dużo innych niespodzianek. Zostań do końca tego filmu, wydaje mi się, że będzie ciekawe. Będę się starał też podać mocno przybliżone koszty, a myślę, że wielu z Was zwyczajnie to zaskoczy. Bardzo długo czekałem z tym filmem, praktycznie 2 lata, bo chciałem pokazać, jak to auto wygląda po 2 latach. To nie jest tak, że ktoś zrobił mi konserwację w samochodzie i po 3 tygodniach pokazuje, jak jest pięknie, bo wiecie, po 3 tygodniach zawsze będzie pięknie. Ja niedawno byłem na serwisie skrzyni biegów w tym samochodzie. Zostały zdjęte osłony. Niestety chyba nie nagrałem filmu, ale na pewno mam wiele zdjęć, więc zobaczycie, jak to wygląda. Dużo serca, a do kwot zostańcie do końca. Plan na ten samochód był taki, aby trzymać go wiele lat, natomiast aktualnie rozważam przesiadkę ponownie na motocykl sportowy lub albo i zbudowanie jakiejś drugiej w sumie w moim życiu amatorskiej driftingówki, drugiego samochodu do driftu. Zobaczymy, ponieważ szczerze kocham tym samochodem jeździć, uwielbiam stare BMki, uwielbiam ogólnie BMki. <laughs> Dobra, bez zbędnego gadania, lećmy z tym. Część filmów była nagrana telefonem i tak jak mówię, potraciłem w pełnej jakości. Udało mi się odzyskać tylko z WhatsAppa, ale myślę, że doskonale wszystko tam będziecie widzieć.
Konserwacja podwozia na przykładzie BMW E61. Słuchajcie, to jest mój samochód, a auto poleci do firmy Mr. Rust Garage. Słuchajcie, kiedyś nagrywałem wam filmik, jak oni podchodzą do konserwacji, a teraz myślę, że będziecie mieć najlepszą tutaj informację prawie w czasie rzeczywistym, jak wygląda u nich praca, na co możecie liczyć, jak wygląda samochód, wszystkie etapy pracy. Jest to teraz etap początkowy. Jak wiecie, E61 gdzieś tutaj odtąd, jak dobrze to pamiętam, jest już aluminiowy, więc tutaj nie będzie nic z tym robione. No i tutaj taka delikatna korozja. Jak na auto, które ma aktualnie 20 lat, uważam, że nie jest źle, ale planuję ten samochód podtrzymać odrobinę dłużej, nawet dużo dłużej, więc chcę, żeby ten samochód był zabezpieczony na lata.
Wybrałem specjalnie to auto, bo jest tam jeszcze 2,5-litrowy silnik rzędowa szóstka. A co Wam pokażę, jak to wygląda. Uważam, że jest jak najbardziej bez tragedii, ale warto to na pewno zabezpieczyć. Myślę, że dużo osób z nas, czy kupuje nowe samochody i wiecie, jak wygląda z tą konserwacją, w jakim one są stanie, w sensie jak są zakonserwowane lub raczej powiedziałbym niezakonserwowane. No tutaj auto wieloletnie wygląda <laughs> lepiej niż niektóre siedmioletnie. No i spójrzmy tutaj dalej. Tutaj jest taka ewidentnie widoczna korozja, tak samo tutaj pod kielichami. O, zaraz Wam to pokażę. O, może w ten sposób uda mi się coś tam uchwycić. Tak. Tutaj są oczywiście miechy od Niwo, bo tutaj mamy 61 kombi. Druga strona jest taka sama, więc no, pojazdem trzeba się zająć, jeżeli chcemy go dłużej podtrzymać. O, tutaj chyba widać najlepiej, w jakim to tak naprawdę jest stanie. Zaraz mi się coś szybko powinna zmienić. Nie, nie chce się zmienić, nie współpracuje kolejny raz.
Tutaj był jeszcze materiał nagrany starym telefonem.
No ale cóż, tego nie będziemy konserwować, no bo wiecie, to jest aluminium, to jest w sumie jakiś stop. Tutaj gdzieś widziałem chyba, gdzie tu było napisane. O, dajmy sobie chwilkę. Aluminium na pewno. Na pewno z jakimiś dodatkami. No i co, tak to wygląda. I myślę, że film będzie bardzo ciekawy.
No i mamy tutaj E60, jest częściowo rozebrana. Oczywiście belkę i tutaj niwo, resztę elementów układu napędowego będziemy zdejmować już na piaskarni, bo tak to byśmy nie przejechali. Piaskarnia jest tam, samochód jest tu. No, także jedziemy. Samochód jest bodajże z 2004 roku.
W momencie podstawiania samochodu na warsztat stanąłem sobie przed dwoma bramami. Pech chciał, że to moja druga 60 znów przy przebiegu około 300 tysięcy kilometrów zepsuła się stacyjka. Zablokowałem możliwość wjazdu oraz wyjazdu z warsztatu. Wieczorem po kilku godzinach przyjechał fachowiec. Całość naprawy kosztowała jakieś 750 lub 850 zł.
Jak na BMW E60 jest takim, powiedzmy, średnio ładnym stanie, natomiast jeszcze do zrobienia. Tutaj będziemy musieli na pewno poskuwać troszkę tych mas. Tutaj widać, że tu już są dziury. To już będziemy, tu na pewno wiedzie już spawanie pod tymi masami. Patrzcie, co się dzieje. Masa się utlenia. O, i tutaj tak to wygląda. Część tych mas będziemy musieli na pewno ściągnąć. Taki element jak belka zaraz też będzie ściągany. Samochód już jest wstępnie umyty.
No i tak to wszystko tutaj wygląda. Niestety samochody, które nie są, że tak powiem, rozbierane co jakiś czas, nie są konserwowane. Nie mówię tutaj o konserwacji, ale o jakimś ściągnięciu elementów, przesmarowaniu, coś w tym rodzaju. No to tak wyglądają. W przypadku tego konkretnego wozu tutaj są uchwyty od płyt, o coś takiego jak tutaj. No to tutaj zerwana śruba, zerwana śruba, no tutaj już jest mocna korozja, nie wiem co tu po piasku się będzie działo, nie wiem co tu się będzie działo, tu też zerwana śrubka, tutaj te śrubki są nie do odkręcenia. Idziemy dalej, zerwana śrubka, zerwana śrubka, tutaj też ta blaszka jest w bardzo kiepskim stanie, o tutaj ta śrubeczka. No idziemy dalej, no tutaj część tych przewodów hydraulicznych od Dynamic Drive'a mamy już ściągniętych, te przewody też są bardzo kiepskie. Tutaj będzie, że tak powiem, klient decydował, co z tym robimy. O, tutaj kolejna urwana. To niestety akurat te mocowania tych osłon są problematyczne. Powinno to wyglądać tak, a wygląda tak. Nie ma tego. Idziemy dalej. No, przewody od hydrauliki, no ten może jeszcze, że tak powiem, ocaleje, ale co zresztą, to będziemy dalej patrzeć. Jeśli chodzi o tylnią belkę, tylna belka jest wiadomo aluminiowa, no to przy niej nie będziemy pracować, natomiast tylny most, no aż się prosi, żeby go zdemontować, opiaskować, zwłaszcza że tutaj będziemy wymieniać uszczelnienie,
Wymieniliśmy tuleje pływające, a także półosie po dwóch stronach samochodu.
więc zdejmiemy całą główkę mostu wraz z półosiami, to będziemy wyciągać, jeszcze rozbierać, ale to dopiero już na piaskarni, jak samochód wjedzie. Przewody hydrauliczne tutaj od góry, no mega kiepsko wyglądają, zobaczymy, co będziemy z tym działać. Takie rzeczy jak te blaszki jeszcze, to będziemy też niebawem ściągać. Cóż więcej mogę powiedzieć? Na tym etapie tak to wygląda. Jeśli chodzi o przód, to tak jak tam kolega we wcześniejszej części, kolega w poprzedniej części wspomniał, no to przód jest aluminiowy, więc tutaj wiele pracy nie będziemy mieć, w zasadzie nie będziemy mieć. Jeśli chodzi o nakładki progowe, to niestety nie da się ich ściągnąć, jak auto wisi na podnośniku, więc będziemy je ściągać już albo tutaj, jak samochód będzie na kołach, albo na piaskarni.
Do ponownego montażu listew użyliśmy nowych kołków zamówionych prosto z ASO.
Tutaj wszędzie pod tymi masami chrupie. Tu z tej strony, o dziwo, te mocowania tych płyt ocalały jakimś tam cudem. Zobaczymy, tutaj też, tak, o tutaj nie ma. Akurat.
Tu idziemy dalej. Problem jeszcze jest tutaj z mocowaniami opasek zbiornika. Tu nie podoba mi się. Tu są jakieś przewody, że tak powiem, aftermarket.
Oczywiście przewody zamówiliśmy całkowicie nowe.
Trochę jest to zrobione po druciarsku. Nie wiem, co z tym będziemy robić, czy to tak zostawimy, czy w zależności co sobie klient tam zażyczy, no to zrobimy. Tutaj łączenie podłogi to jest, że tak powiem, słabe. Tutaj również. No i analogicznie po drugiej stronie to samo. Tutaj końcówki progów wewnętrznych. Nie podoba mi się najbardziej ta część. Ta część jest chyba najgorsza. Te
Jak się później okaże, to wcale nie było najgorsze miejsce, dlatego tak często powtarzam Wam, abyście nie kupowali zgnitków, lepiej dopłacić, a kupić samochód, który zwyczajnie nie będzie wymagał remontu podwozia.
mocowanie poduszek tylnej belki to jest, że tak powiem, najgorsze chyba w tym samochodzie, co może wyniknąć złego. Reszta wydaje mi się, że jest do zrobienia. Jak to BMW ma swoje kilka miejsc takich, które są kiepskie, ale ogólnie cała podłoga, no nie jest to Toyota z 2004 roku, byłaby pewnie o wiele gorszym stanie, natomiast BMK ma to do siebie, że no jest gorzej. Niektóre miejsca jest gorzej zrobić na pewno niż w jakimś tam bardziej prostszym konstrukcyjnie samochodzie, nie?
W tym miejscu się dowiedziałeś, dlaczego chciałem, abyśmy to zrobili na skomplikowanym samochodzie, a nie zwykłym, tanim, prostym w naprawie blacharsko-lakierniczej.
Także tak to wygląda. Nagram później belkę. Zobaczymy, co z Dynamic Drive'em, co z przewodami hydraulicznymi,
Zakupiliśmy używane przewody w bardzo dobrym stanie. Niestety podczas próby rozkręcenia przewody się urwały. Kosztowały około 1000 zł. Nikt nie chciał się podjąć próby zregenerowania, w sensie zrobienia na nowo tych przewodów. Finalnie skończyło się zakupem nowych przewodów po bardzo dużych rabatach w ASO za około 3,5 tysiąca złotych. Dodatkowo poszedł także nowy przewód paliwowy i oczywiście wiele, wiele więcej.
co z przewodami powietrznymi. Tutaj kompresor od powietrza do pneumatycznego tylnego zawieszenia został zdemontowany. Zastanawiamy się nad zdjęciem jeszcze kompresora od hydrauliki, od Dynamic Drive'a, ponieważ nie może dostać się tam ani ziarenko, ani okruszek piasku, bo go, że tak powiem, szczeli i nie będzie działał już nigdy. Także no tutaj to nieciekawie już wygląda. Może zajrzę jeszcze od drugiej strony.
Tam też nad belką, ale to może w dalszej części, jak będzie samochód przygotowany już do piaskowania, zobaczymy, co się dzieje tam dalej. To jakoś się może uda wyspawać, trzeba będzie wyciąć jakąś część tego, albo... BMK ma to do siebie, że takie elementy są w ASO, więc nawet może będzie trzeba kupić tę część tej podłogi nowe, albo firma Walka z Garage, chyba bodajże z Litwy. Oni różne takie ciekawe rzeczy mają, więc może się podeprzemy nimi. No i mamy kolejny etap pracy. Tak to wygląda.
Finalnie poszły inne absorbery, a także belka zderzaka tylnego, taka, która była przystosowana do montażu haka.
Jeszcze będą zdemontowane amory.
Wleciały nowe poduszki amortyzatorów, tym razem nie z ASO.
Ze złych informacji to tak wyglądają tutaj kielichy, tu gdzie wchodzą miechy od zawieszenia pneumatycznego, od Niwa. Tutaj mocowania belki są kiepskie. Tutaj będziemy musieli nowy wstawić nakrętki. Ale najlepsze jest tutaj. Tu już jest środek, kabel
Jako ciekawostka, samochód chwilę wcześniej był w ASO BMW na akcji serwisowej odnośnie właśnie tego kabla, tego przewodu. Jednocześnie ten element podłogi okazał się najgorszy, został on wycięty i zamówiony oczywiście z ASO i był to na ten moment ostatni dostępny w Polsce, jeśli chodzi o fabryczną część z ASO. Nie wiem, czy są jeszcze dostępne.
wysokiego napięcia do akumulatora. Tutaj teraz kwestia jest taka, co się będzie działo, jak się to wypiaskuje, ile
Tutaj w tych miejscach nie było tak dużej tragedii.
tu wypadnie dziur. No i od tej strony też to tak wygląda. Jest bardzo słabo. Jeśli chodzi o tutaj o wiszące przewody od hamulców i wiszące tutaj zaciski, klient jakby przywożąc nam samochód już nam dał przewody elastyczne.
Założyliśmy nowe przewody elastyczne, a także jeden zacisk, ponieważ był lekko przytarty.
Widzicie, są tutaj naderwane, ale jakby o tym wiedzieliśmy od razu i bez sensu jest jakby demontować układ hamulcowy, wjeżdżając samochodem do piaskarni, ponieważ każda drobinka piachu, która dostałaby się do układu, mogłaby spowodować albo zatarcie się pompy, albo inne awarie, czego byśmy nie chcieli, czy uszkodzony zacisk, czy no wiele innych rzeczy, także nie demontujemy tego, to jest podwieszone i tak ma być, uprzedzając wszelkie komentarze. Widzicie, ten przewód jest już tu spękany drugi, ale taki był, jak przyjechało do nas auto. No i tak to wygląda.
Jeśli chodzi o tylne zawieszenie, no to na pewno główkę mostu będziemy ściągać stąd.
Tutaj już prawie wszystko poszło nowe. Został uszczelniony dyferencjał, została wymieniona jedna półoś, nowe łożyska z ASO, nowe osłony tarcz hamulcowych z ASO, komplet nowych wahaczy, wszystkie nowe tuleje na wahacze, nowe łączniki stabilizatora, nowe czujniki poziomu zawieszenia, które pełnią rolę ustawiania wysokości zawieszenia, a także zasięgu świecenia reflektorów ksenonowych, w sumie biksenonowych.
Znaczy główkę dyfra. Tutaj przewody. Przewody są w bardzo kiepskim stanie. Tutaj klient będzie decydował, co z tym robimy. Tutaj to też już, że tak powiem, jest na... umiera, można powiedzieć. Już jakiekolwiek odpowietrzenie, czy...
Finalnie odbyło się to bez większych problemów, sprzęt jest w pełni sprawny i jak dobrze pamiętam, to jednak wymieniliśmy dwie półosie, a nie jedną.
Nie wiem, czy to w ogóle da się odpowietrzyć, odkręcić, to już jest tutaj... Zobaczymy. A na pewno układ trzeba będzie odpowietrzyć, no bo jest zdemontowane przewody. Są zdemontowane przewody, więc tutaj jest kwestia... No nie wiem, jak wyjdziemy z tej sytuacji, na pewno jakoś wyjdziemy. Na pewno też dyfer jest też mocno nadjedzony zębem czasu. No i tyle. Tyle na tym etapie. Przygotowujemy się do piaskowania i do dalszych prac. A od góry wygląda to tak. Tu już kabel został zdemontowany. No i tutaj też jest jakaś korozja, już na łączeniu wychodzi, no ale tutaj te dziury.
Jak wcześniej wspominałem, samochód pojechał na serwis skrzyni biegów. Została ona w pełni odremontowana. Dzięki temu zdemontowaliśmy osłony i mogliśmy zobaczyć, jak konserwacja, jak podłoga wygląda po czasie. Spójrzcie, jest to absolutnie w pełni profesjonalnie zrobiony remont, a nie sama konserwacja podwozia. Czy można było tego uniknąć? Oczywiście, konserwując je wcześniej. Czy było warto? Było. Czy się opłacało? Absolutnie nie. Roboczo, o ile dobrze pamiętam, ile to w miarę dobrze policzyłem, ponieważ w pewnym momencie przestałem już liczyć, pełny koszt remontu podwozia wyszedł około 25 tysięcy złotych. To mamy nieco wcześniejsze zdjęcia i tutaj spójrzcie, troszeczkę inna perspektywa. Wszystko wygląda jak najbardziej profesjonalnie. Ta pasta miedziana została już jak gdyby nałożona przeze mnie. Ta firma nie została poproszona, aby tego nakładać. Dzięki czemu mam nadzieję też, że te śruby wytrzymają nieco dłużej. Został założony także oryginalny układ wydechowy, ponieważ był tutaj założony w zamienniku, a ja lubię, jak jest zwyczajnie cicho. Zostaw info w komentarzu, czy się podobało, a także wrzuć suba na YouTube'a. Dobrego dnia, piona i dbaj o swoje samochody.